Nie ma buntu jeziorek, nie tu. Nowy, jak to nazwać? Mapping według widzów. No i będzie git. Bo chciałbym, tylko muszę muzykę trochę ściszyć. Mam nadzieję, że mi nie wywali prawa autorskie za to, ale chyba nie. Patrzcie, zrobimy sobie to. Ja to, w sensie... Ja już zrobiłem, ale chcę zobaczyć tak po prostu, czy zgadniemy mnie przy was. I co będziecie, czy będziecie mieć jakieś głupie reakcje czy coś. Bo tu się możecie trochę o mnie też dowiedzieć. <laughs> Właśnie taki jest zamysł, żeby znaleźć siebie. Da się znaleźć mnie. Wiem, że się da. Tylko że jest czasem ciężko. No jest youtuberem, no jest youtuberem, no tak powiedzmy. Jest dziewczyną, no nie, z tego co wiem, to nie. Eee, nie. Zależy który rok, ale to jest chyba nam no nie wiem. Jakby muszę robić to tak, tyle co wy jakbyście byście wiedzieli. Eee, powiedzmy, że tak. <laughs> Bunt jeziorek. Czemu macie z tym buntem jeziorek? Czy nie wiadomości, czy opłaca się mapping robić? Tak samo czy e, o samo to, czy ktokolwiek mnie się. O samo to, czy ktokolwiek mnie w ogóle oglądnie, bo jak już bez kanału często. Ej, no. Jak ja zaczynałem robić, to ja nie robiłem z myślą, żebym miał być oglądany przez tak naprawdę tysiąc ludzi. Jak ja zacząłem robić mapping, no to... Um... Dobra, niektórzy się dowiedzą trochę o ten, ale powiedzmy, no to raczej wiecie. Yy, jak ja zacząłem robić mapping, to robiłem po prostu dla siebie, dla swojej własnej radości, satysfakcji z tego. I potem jakoś jak przy okazji wyszło, że się trochę jakoś tak rozwinęłem, rozwinąłem. Jest co? Nie. Nie. E, Nie. Nie. <laughs> Nie wiem. Chodzi do szkoły, no jeszcze tak. Rysuję. Czy rysowanie na mapie to się zalicza? Siema Aigok. Zostawcie bunt jeziorek w spokoju. Rysuję, no ja chyba... No, rysowanie po mapie powiedzmy, że tak.
<laughs> Się zaczyna. I teraz co tu dać? Tu jest problem. Tu jest problem, co tu dać? Bo właśnie, ja nie wiem, jak Akinator zgaduje. Czy on zgaduje postać moją jako człowieka, czy pod postać moją jako countryballa. Jezu, Aigo, dzięki za tego, wspierającego. Dzięki wielkie. Mówicie, że jestem countrybalem, dobra. Czy twoja postać prowadzi karierę solową? W sensie? Prowadziła. To nie. Nie. Eee... Pff, dobrze, nie wiem. Twoja postać jest związana z geografią? No tak. O kurde! <laughs> Pierwszy raz w życiu Illyrę mnie wywaliło. Dobra, ale jest blisko. To ja nie wiedziałem nawet, że illyra, illyra tu jest. Dobra, jest blisko. <laughs> Ale to nie to. <laughs> Nie, ale to nie to. Ale... Dobra. To epizod twórzy zabawne filmiki na YouTube. Czy moje filmiki są zabawne? Dobra. Ludzie, ocencie. Czy moje filmiki są zabawne? Bo ja nie wiem. <laughs> Czy to są zabawne? No ja nie wiem, to jest trudne pytanie. No chyba tak. Z grami strzelankami nie. Jest pełnoletnia? No to obecnie tak już. Od jakiegoś dłuższego czasu. Nie wiem, czy to jest sztuka malarska, no tam, że nie wiem. Jest kobietą, no nie. Ma rodzinę? Zależy w jakim sensie, ale... Jezu, siedemdziesiąt ludzi takie wbiło. Ma piękne malarstwo. To cofamy? Dobra, niech będzie, to będzie malarstwo. Czekaj, cofamy. Dam, że chyba tak. To jest, mapping to jest sztuka malarska. Teraz. Zajmuję się grafiką komputerową. No mapping to jest grafika komputerowa. Poniekąd. Czy jest czarna? No nie. <laughs> Jest kobietą? Nie. Komuś służę? Czy ja komuś służę? No nie. To nie. Oraz filmy o rysowaniu? Kurde. No tak, montuję filmy z M C Q. No, no właśnie. Ale powiedzmy, że chyba tak. Mago, nie. Animator, no powiedzmy, to jest takie pół na pół animator, więc tam chyba tak. Sklepu nie mam. Chociaż kiedyś byście mi, kiedyś mi proponowaliście. To dużo. Pamiętam, był taki czas. Film z M C i K P C, ale mam z tego więcej frajdy. A no chyba ładnie czytałem. No to chyba tak, no wiesz, rób to, co ci sprawia przyjemność po prostu. No nie, ja tyle lat nie mam. Jest biała. Tak? Albo nie, na mnie. E, nie. Komend- nie. Nie. Nie.
<laughs> Dobra. Ej, pierwszy raz w życiu Akinator mi wywala tyle maperów. Serio? Ale ja nie jestem. Lodzer to jest mój maperski syn poniekąd. Więc powiedzmy, że pół na pół się zgadło. Ale to nie to. Więc jeszcze <laughs> lecimy dalej. A kurde, od nowa. DroneQi. No bo ja jestem, no jestem tu wypisany pięciokrotnie. Robimy jeszcze raz. <laughs> Robimy jeszcze raz, ja się nie poddam, ja muszę zgadnąć siebie. Nagrywa, no wtedy nie. Streamy się nie liczą. Kręci filmiki o Minecrafcie? No tak niby nie, no. Doszedł, nie wiem. Z, z Twitchem nie. A prawo jazdy? No tak. Yy, wiele... Nie. <laughs> Używa toporu? Nie. Nie. Ta muzyka serio mi się... Chwila. Ja to muszę ściszyć. Mnie to... Nie. Ja się mi to nie podoba. Ja to ściszam. Yy, Ruzo nie. Yy, nie. Nie jestem prezydentem. Nie mam <laughs> No wtedy to dam, nie wiem. Kto... Nie. Dalej. Pisze tekst nie. Jest graczem... Chyba tak? Nie. Nie. Nie wiem. Nie. Nie. Animacją? Tak. Countrybalem? Tak. W teledysku nie wystąpił żaden countryball. Nie. Nie wiem. Pogodzie na miłość? Nie znam nawet tego. Hobbit? Nie. Nie. Kolorem zielonym. Dobra. Dobra, to jest dobry kierunek. Minęło Visiona. To, ale Vision się nie dziwię, że jest, bo Vision to akurat jest tak rozpoznawalny teraz, że... Ale tak. Jest! Mamy. I to jeszcze znowu nowy awatar mi nawet dało. I ile to pytanie było? Które to było pytanie? Nie wiem, ale dało. Mamy to. <laughs> I tym razem za... nie wywaliło żadnego jednego opera. Tak, no masz mnie. I byłem zgadny, da, zgadany? Zgad, zgadnięty? czterysta dwadzieścia jeden razy. Złe konto, jakie złe? Aha, Bredo, <laughs> coś ty zrobił. czterysta, a mi się wydało, że więcej. Ostatnio zgadłem siedemnastego. Czyli ktoś mnie zgadywał ile, który dzisiaj mamy? A to dzisiaj. Aha, chyba że to mi to wcześniej zajęło. Co to za reklama? Liczyło.